A propos tego telefonu, który odebrałem przed chwilą, mam serdeczną do Państwa prośbę. Kiedy jest emisja naszego programu, dzwońcie tylko w sprawach, które emitowaliśmy bądź emitujemy. W innych sprawach proszę o listy i telefony innego dnia. Blokujecie nam połączenia, mamy tych połączeń zaledwie tylko kilka. A skoro już o telefonach mowa, przypomnę nasz numer telefonu 6300 600 w Łodzi. I tradycyjnie już na początek naszego programu skrót spraw sprzed tygodnia.
Tydzień temu poszukiwaliśmy zabójcy mieszkanki Poznania Iwony Przybylskiej, prowadzącej biuro matrymonialne. Prosiliśmy też Państwa o pomoc w zatrzymaniu fałszywych policjantów, którzy odwiedzają mieszkania pod pretekstem poszukiwania fałszywych pieniędzy. Przedstawiliśmy portret pamięciowy jednego z nich. Jeden z policjantów ma około 35 lat, 185 cm wzrostu, szczupła budowa. Włosy ciemne, być może farbowane, oczy głęboko osadzone. Nosi ciemny garnitur, czarną dyplomatkę, posiada telefon komórkowy.
Jeszcze raz Państwu przypomnę nasz numer telefonu w Łodzi 6300 600. Oczywiście można do nas pisać. Program Magazyn Kryminalny 997, Łódź Narutowicza 13. Teraz chciałbym Państwu przedstawić tragiczne zdarzenia, które miały miejsce w marcu tego roku w Poznaniu.
Przy ulicy Średniej w Poznaniu, na parterze niewielkiego domku, mieszkała rodzina Weissów. Dwie dziewczynki, ich brat oraz matka.
Urszula, tu jest twoja herbata.
Dzięki. No jak tam, Urszula? To co, jedziemy do Niemiec?
No, mam nadzieję.
Byłam na tej wywiadówce byłam i teraz będziesz musiała iść do lekarza, wiesz.
No, do lekarza.
A no moja droga, jak się wyjeżdża za granicę, no to tak trzeba.
Czy mówimy w cudzysłowiu, czy w cudzysłowie? Proszę, szukamy w słownikach. Magdalena.
Najmłodsza Urszula była uczennicą szkoły podstawowej przy ulicy Harcerskiej w Poznaniu. Wydarzenia, które rekonstruujemy, miały miejsce 19 marca 1998 roku. Rano, grubo przed szóstą, opuszcza mieszkanie matka.
Małgosiu, ty nie zapomnij mi Sławka obudzić, ja już lecę do pracy, nie?
A na którą on idzie do szkoły?
On idzie na 8:00, więc zaraz go obudź, jak się tam wyszykujesz, dobra?
Mhm. Dobrze, tylko się umyję.
No, pa, na razie.
No, cześć. Sławek, ja już idę do szkoły.
No, buty wiążę już właśnie. Aha, nie budź Ulki, bo na popołudnie dzisiaj idzie.
Dobra, no cześć.
Na razie.
Jakiś czas później wychodzi starsza córka. Przed ósmą mieszkanie opuszcza brat.
Po 6 godzinach brat powraca do domu. Po chwili pojawia się matka.
Więc mama Ulka nie była dzisiaj w szkole, nie wiem, zobacz, co tu leży. Odkurzacz, radio.
Jak Ulki nie było w szkole? A gdzie ona jest?
No nie wiem, no nie widziałem jej, nie wiem.
Może jest chora? Poczekaj, zobaczymy.
Chora.
No chora, wiesz, słuchaj. O Boże, Ula, zobacz.
Boże, co się stało?
Matka Urszuli powiadomiła policję. W pierwszej chwili sądzono, że Urszula utopiła się w czasie kąpieli w wannie. Jednak w trakcie oględzin stwierdzono, że dziewczynę uduszono.
Tu jesteś.
Dobra, wzywam grupę, nikt tutaj pani nie wchodzi, nic nie ruszać. Wzywam grupę do i pogotowie. Wiem.
Przyjęto hipotezę, że Ulę zamordował ktoś z jej znajomych, mieszkający w pobliżu jej domu.
No cześć, jak tam było?
No dobrze, ja mam sprawdzian z matmy.
Z matmy i co?
No nie, no ja tak sam, mam nadzieję.
Jak poszło? Pewnie dobrze, dobrze poszło. <laughs> Na pewno. Gdzie idziesz?
No to tam.
No to chodź. Ja tam niedaleko mam sprawę do załatwienia, pójdę z tobą. Słuchaj, to pozdrów mamę, a ja muszę skoczyć jeszcze tam kawałek, no.
No dobra, dzięki, cześć.
No, cześć.
Musiał znać dobrze zwyczaje domowników. 19 marca tego roku musiał obserwować dom. Zapewne widział, jak mieszkanie opuszczają kolejno matka, córka, syn. Być może przegapił wyjście Urszuli.
Co ty tu robisz?
Ulka, ja...
Aby upozorować nieszczęśliwy wypadek, zabójca włożył Urszulę do wody, do wanny.
Szaleniec, zboczeniec. Właściwie telewidzowie mogą sobie zadać pytania, po co publikujemy ten materiał, skoro wy podejrzewacie, że Urszulę zamordował ktoś, kto bardzo blisko niej mieszkał.
Bardzo zależy nam, aby skontaktowała się z nami osoba, świadek, który dzwonił do nas w niedługim czasie po zdarzeniu i przekazał nam informację o osobie, która mogła dokonać tego przestępstwa.
Wiem, że na miejscu zbrodni zabezpieczyliście wiele śladów. Czy te ślady nie pozwalają na identyfikację sprawcy?
Z uwagi na dobro śledztwa nie chciałbym w chwili obecnej ujawniać wszystkich szczegółów tej sprawy. Aczkolwiek w chwili obecnej trwają badania jeszcze zabezpieczonych na miejscu mikrośladów, na miejscu zdarzenia. Są to niestety badania bardzo długotrwałe.
Ekspertyzy bardzo specjalistyczne.
Ekspertyzy, zgadza się. Są to niestety bardzo długotrwałe badania i oczekujemy na ich wynik.
Ale główna nasza prośba właśnie do tego człowieka, który dzwonił do was.
Tak,
Może nasza dzisiejsza publikacja, to co przedstawiliśmy Państwu, pobudzi tego człowieka, informatora, bo tak go można nazwać. W pierwszej chwili po tym, jak się dowiedział, że Ula została zamordowana, zadzwonił do policji w Poznaniu.
zgadza się.
Być może, że uczyni to dziś, mimo to, że to tyle miesięcy upłynęło.
Tak nam się właśnie wydaje, dlatego właśnie ta publikacja dzisiejsza, gdyż ta osoba po prostu może przypuszczać już, że jest nam niepotrzebna, aczkolwiek chcielibyśmy z nią nawiązać kontakt. Oczywiście Jesteśmy w stanie zapewnić pełną anonimowość tej osobie.
No to jest stara naszego programu zasada i zasada działania policji.
Także oczywiście. Chciałbym także poinformować, że w tej sprawie komendant wojewódzki Policji w Poznaniu wyznaczył nagrodę, dość pokaźną nagrodę, dla osoby, która przyczyni się w stopniu znacznym do ujawnienia sprawcy właśnie przedmiotowego zabójstwa.
Co to znaczy pokaźną nagrodę? Moglibyśmy o sumie mówić?
No nie chciałbym tej sumie mówić. Ta osoba, która podejrzewam, nie tylko z przyczyn materialnych zgodziłaby się nam pomóc, ona będzie wiedziała, jaka to będzie suma.
Wie pan, bo w naszym programie pojawią się niedługo nagrody, bo o tym już wiem, rzędu miliarda starych złotych, więc ta nagroda, nie wiem jaka jest, jakiego rzędu, ale myślę, że około 5-10 tysięcy złotych, bo zwykle...
No każdy ma swój budżet i na nim się musi opierać.
Dobrze, ale jest nagroda. W tej sprawie jest nagroda i bardzo liczymy na Państwa pomoc. Telefon w Poznaniu, kierunek 061 84 131 11 12 13, to końcówka 061 84 131 11 12 13. No i oczywiście nasz numer telefonu tutaj w Łodzi. Jak zwykle liczymy na Państwa informacje. Tak się zdarza już od kilku miesięcy, że właściwie nie było naszej poważniejszej publikacji, żeby nie było poważnego od Państwa odzewu. Nie mieliśmy jeszcze takiego miesiąca w tym roku, żeby nie zatrzymano jakiegoś groźnego zabójcę albo groźnego przestępcę dzięki Państwa informacji. Być może, że będzie też tak w sprawie, którą teraz Państwu chcę przedstawić, a sprawa sięga aż 1994 roku. Jest to sprawa więc stara. 27 października tego roku, przypomnę, 94, Jadwiga Kosińska z Bytomia zgłosiła zaginięcie swego konkubenta Bogdana Piechowiaka.
Bytom. W tym miejscu Bogdan Piechowiak i Jadwiga Kosińska prowadzili dwa sklepy spożywcze w spółce z inną osobą.
Więc było tak, masełko, twarożek, 5 bułeczek, herbatka, może...
Tak? Tak. Tak, maślanka.
Przepraszam bardzo. Jaguś, czy jest świeże masło i jajka?
A co, jedziesz teraz do hurtowni?
Tak, tak.
To nie zapomnij zapytać się o te parówki, czy są świeże.
Pan Bogdan i pani Jadwiga zajmowali niewielkie mieszkanie przy ulicy Karola Miarki 40.
Napijesz się herbaty albo kawy?
Zrób, kochanie, herbatkę, zrób, bo...
Herbatkę.
Tak, zrób herbatkę.
A może byś zjadł jakąś kanapeczkę?
A, bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Z pomidorkiem, z szyneczką, <laughs> oczywiście.
Zrób, zrób.
Obydwa sklepy spożywcze mieściły się przy ulicy Piekarskiej w Bytomiu. Ostatni raz pani Jadwiga widziała Bogdana Piechowiaka, kiedy wychodził z domu 26 października 1994 roku.
Jaguniu, zbudź się. Słyszysz mnie? Zbudź się. Jadę do sklepu.
A, dobrze, tylko weź klucze tam w przedpokoju na szafce.
Słyszysz? A ty już wstawaj. Gdzie są? Na szafce. Dobrze.
No.
Wstawaj, wstawaj.
Oj, Dobrze,
Słyszysz? Są, mam.
Masz?
Mam. A ty wstawaj.
No i już wstaję.
Tego dnia po Piechowiaka przed dom podjechał znajomy maluchem.
Dobrze, że szybko przyjechałeś. Słońce, ale zimno dzisiaj.
No, chłodno. Zima powoli idzie.
Wiesz co? Zatrzymaj się, zabierzemy tego faceta.
Ten?
Tak.
Po drodze zabrano jeszcze jednego mężczyznę.
Cześć, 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 cześć. Długo czekałeś? Nie, siadaj, jedziemy. Dobra, jedziemy.
Piechowiak z mężczyznami podjeżdża pod pierwszy ze sklepów.
Dzień dobry. Nie spóźniłem się chyba.
A no właśnie, szefie, za pamięci, proszę kawę, herbatę, napoje przywieźć, te duże fety jakby były.
Dzień dobry. Dobrze, zaraz, zaraz jadę. Zaraz jadę na drugi sklep.
Tak, tak, oczywiście, no bo to, żeby bo zabrakuje.
Wiem, że jeszcze chyba parówki też.
Parówki jeszcze tak, to jeszcze ja panu karteczkę przyszykowałam, także zaraz pan dostanie, także to musi być na już.
Dobrze. Dobrze.
No fajnie, dobrze.
Dobrze, dobrze, kochanie. Możemy jechać.
W kilka minut później Piechowiak podjeżdża pod drugi ze sklepów.
Dzień dobry.
Witam, kłaniam się.
Proszę, kluczyki zostawiam. Słuchaj, mam prośbę do ciebie. Zostań na chwilę tutaj przed sklepem, pożycz nam samochodu. Mamy, wiesz, mamy taką małą sprawkę z kolegą, wiesz. Ile, no, to niedługo potrwa. Ile potrwa? Z godzinę? Co?
No.
No może nie, no może nie godzinę.
Ale szybko.
No, okej?
W miarę szybko. Dobra.
No, świetnie.
Upłynęło sporo czasu, ale Piechowiak nie powrócił przed sklep. Nie powrócił też do domu. Nazajutrz konkubina zgłosiła jego zaginięcie.
Dzień dobry. Chciałam zgłosić zaginięcie mojego męża. Od wczoraj rana wyjechał z jakimś facetem i pracownikiem, Fiatem, małym maluchem, żeby otworzyć dwa sklepy i nie wrócił do domu.
Piechowiak w dniu zaginięcia miał przy sobie około 80 milionów złotych. 2 tygodnie po zaginięciu znaleziono malucha o numerach rejestracyjnych KTN 7779. W jednej z przyjętych hipotez założono, że Piechowiaka zamordowano, a tłem tej zbrodni był rabunek.
No i co z tym interesem?
Słuchaj, poczekaj, jedziemy do hurtowni. Mam teraz...
Ale co ty mi za bajki wciskasz, facet?
No wziąłem wziąłem glajch, mam...
Facet, głupoty gadasz. Dawaj, nie denerwuj mnie, już!
Nie wygłupiaj się.
Już dawaj! Bo cię odstrzelę!
Co ty? Przestań już, dobrze, dobrze. Ej, no, dobrze, no nie wygłupiaj się.
Wychodź, już! Wyłaź!
Mam kupę glajchu, no. Mam pieniądze, słuchaj, muszę jechać do hurtowni.
Wyłaź! Wychodź!
Mam pieniądze, nie wygłupiaj się.
Chodź, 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 chodź.
Słuchaj, no nie wygłupiaj się. Nie wygłupiaj się, przestań.
Tu chodź.
No przestań, no dam ci wszystkie pieniądze.
Dawaj, dawaj, tu.
No wszystkie ci dam. Nie rób tego. Nie, nie, nie.
Przypomnę Państwu, że Bogdan Piechowiak zniknął w 1994 roku, a więc ponad 5 lat temu. Czy mógłbym przeprosić pana i telewidza, który telefonuje, bo chciałbym zamienić kilka zdań na ten temat.
Przepraszam, numer. Tak, panie doktorze?
Pan tą sprawą się zajmuje od dłuższego czasu. W zasadzie wy jesteście przekonani, my nawet jako realizatorzy tego programu, że Bogdan Piechowiak nie żyje, że stało się coś tragicznego, ale nie ma ciała, nie ma zbrodni.
Tak, oczywiście. Nie ma ciała, nie ma zbrodni. Niemniej no, są przesłanki ku temu, żeby twierdzić, że rzeczywiście pan Bogdan Piechowiak padł ofiarą zabójstwa. No niestety do chwili obecnej nie zdołaliśmy zebrać jednak żadnego materiału praktycznie dowodowego, który by nas w 100% utwierdził w tym właśnie przekonaniu.
Albo dał jakiś ślad.
Tak, tak. Dlatego no, mam tutaj gorącą prośbę do telewizów, którzy widzieli, znają pana Bogdana Piechowiaka, widzieli go w krytycznym dniu zaginięcia. Przypomnę, było to 26 października 1994 roku. W godzinach porannych pan Bogdan Piechowiak wyjechał z Bytomia prawdopodobnie do Katowic samochodem marki Fiat 126P o numerze rejestracyjnym KTN Karol Tadeusz Natalia 7779.
Ja myślę, że też są ważne wszelkie kontakty Bogdana Piechowiaka, których wy możecie nie znać jako policjanci i wszelkie informacje dotyczące prywatnego życia Bogdana Piechowiaka, szczególnie jego interesów, bo być może chodziło o pieniądze.
Tak,
Na pewno wtedy miał 80 starych milionów złotych, w związku z tym no być może, że to był powód tego zabójstwa.
zgadza się. Ja tutaj chciałem zauważyć, że akurat w tej sprawie przesłuchaliśmy, rozpytaliśmy mnóstwo osób znajomych. Niemniej uważamy, że to jeszcze nie są wszystkie osoby, z którymi pan Piechowiak utrzymywał kontakty, czy to zawodowe, czy towarzyskie.
Stąd też nasza prośba. Proszę Państwa, telefon w Katowickiem, w Bytomiu, kierunek 032 81 06 65, 81 06 65. Nasz numer telefonu tutaj w studiu w Łodzi 6 300 600 6 300 600. To prawie już koniec naszego programu. Chciałbym teraz Państwa zainteresować komunikatem.
Zrozpaczeni rodzice bardzo proszą o kontakt te osoby, które widziały śmiertelny wypadek ich syna. W dniu 22 maja bieżącego roku, około godziny 19 na trasie katowickiej, na tak zwanej Gierkówce, około 40 km od Warszawy w miejscowości Mszczonów, białe Volvo uderzyło bokiem w początek barierki dzielącej jezdnię. W szczególności prosimy o kontakt osoby jadące wiśniowym Volkswagenem Transporterem na katowickich numerach. Telefon 042 678 14 10.
W tej sprawie, a także w tych, które dzisiaj Państwu prezentowaliśmy, czekamy na Państwa informacje. Jeszcze raz przypominam na koniec naszego programu nasz numer w Łodzi, kierunek 042 6 300 600. Przed pożegnaniem chciałem przedstawić Państwu dwa, trzy akapity z bardzo sympatycznego listu, który otrzymałem kilkanaście dni temu. Otóż, jak Państwo pewnie pamiętają, miesiąc temu obchodziliśmy skromny jubileusz, 150. wydanie naszego programu. Otrzymałem od Państwa mnóstwo kartek, listów, telefonów z gratulacjami. To bardzo ciepłe przesyłki, ciepłe informacje, sympatyczne, za co serdecznie w imieniu zespołu, który przygotowuje program, dziękuję. Ale przyszło też kilka listów takich merytorycznie <laughs> ważnych dla naszego programu. I nawet się nie spodziewałem, że telewidzowie tak potrafią wnikliwie i szczegółowo oglądać nasz program. Wytknęli nam wiele błędów w czasie realizacji. My z tego oczywiście wyciągniemy wnioski. Parę listów było zbiorowych. Otrzymaliśmy taki list zbiorowy między innymi z 12 Liceum w Poznaniu, a także z Liceum 39 z czwartej klasy z Warszawy. Uczniowie tutaj piszą w tym zbiorowym liście, nawet nie wiedziałem, że mamy taką młodą widownię w naszym programie, że oglądamy pański program zbiorowo od 3 lat. Chcielibyśmy się podzielić naszymi uwagami. Wszystkich nie przeczytam, ale przeczytam pierwszą. Chcielibyśmy, aby powróciła stara czołówka. Ta jest bez sensu, ta nowa. No to pozostawiam jako pewne pytanie nam, realizatorom programu, a także współpracownikom, wielu telewidzom. Ta nowa czołówka się podoba, więc nie wiem, pozostawiam to Państwu, czy wrócić do starej, czy też pozostawić nową. A za wszelkie uwagi, które zostały w tym liście i innych do nas nadesłane, serdecznie dziękuję. Wnioski będziemy wyciągać. Ja już się z Państwem żegnam. Jak zwykle liczę za Państwa obecność za tydzień. Dobranoc.